Przychodzi taki moment w biznesie, w którym czujesz, że twoja era jako szefa własnej firmy już się kończy. Jak w tej sytuacji zadziałać? Jak przekazać władzę we własnej firmie? Lub jak przekazać władzę, kiedy jesteśmy szefami czyjejś firmy? O tym w tym odcinku. Serdecznie zapraszam. Cześć, tu Greg Albrecht. Witaj w podcaście Wszystkie twarze biznesu, który pomoże Ci osiągać cele zawodowe, a przy tym mieć więcej satysfakcji i czasu dla siebie. Od lat mam niezwykłe szczęście doradzać setkom zarządów i właścicieli firm w kilkunastu krajach. W tym podcaście dzielę się zdobytymi doświadczeniami oraz rozmawiam ze starannie wybranymi przedsiębiorcami. Przedsiębiorcami, którzy mają fascynujące wartości, osobowości i zbudowali wyjątkowy biznes od zera. Brzmi ciekawie? To kliknij subskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków. Zanim zaczniemy, zapraszam do klubu słuchaczy na gregalbrecht.io/klub. Tu otrzymasz m.in. bezpłatne inspiracje od skutecznych przedsiębiorców, prezenty od gości podcastu oraz zaproszenia na spotkania z innymi menadżerami. Dzięki udziałowi w klubie masz też możliwość sugerowania tematów odcinków podcastu. Chcesz spróbować bezpłatnie? To dołącz teraz na gregalbrecht.io/klub. Jeśli po przesłuchaniu odcinka uznasz, że przyda Ci się dalsze wsparcie w rozwoju Twojej kariery lub biznesu, to napisz do mnie. Razem z zespołem Albrecht & Partners pomagamy zarządom spojrzeć na biznes z perspektywy, lepiej się dogadywać i podejmować lepsze decyzje. Cześć, z tej strony Greg Albrecht, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu. A dzisiaj porozmawiamy o tym, jak oddać władzę w firmie. Myślę, że temat bardzo kompleksowy, szeroki, więc też nie obiecuję, że uda się go pokryć w 100%, ale chcę przedstawić model, który stosowałem w wielu firmach z powodzeniem i który wydaje się być wystarczająco dobry, żeby skutecznie przekazać władzę komuś w zespole. Mam tu na myśli sytuacje rozmaite. To może być sukcesja, bo chcesz udać się na emeryturę. To może być przekazanie władzy, bo chcesz zająć się czym innym w firmie. Motywacji może być wiele. I przedstawię to w takich 5 krokach, także mam nadzieję, że te 5 kroków będzie przydatne. Ok, to zacznijmy. Pierwszy krok, który jest potrzebny, żeby skutecznie przekazać władzę, to zastanowić się, dlaczego chcę to zrobić. I choć brzmi to może banalnie, ale naprawdę dobrze wiedzieć, dlaczego się chce to zrobić, bo to pozwoli podjąć dużo lepsze decyzje w kolejnych etapach, chociażby jeżeli chodzi o wybór osoby, czy o skuteczną twoją motywację do tego, żeby trzymać się tej decyzji. Więc zazwyczaj są takie dwa główne motywatory. Jeden z tych motywatorów jest taki, żeby odzyskać czas i to typowe dla osób, które na przykład zbudowały już spory biznes i czują, że chciałyby po prostu zająć się czym innym w życiu, ale też dla menadżerów, którzy chcą firmę pchać do przodu i co jest naturalne, potrzebują więcej czasu na to, żeby zająć się nowymi zadaniami i te stare zadania po prostu im przeszkadzają. Dodatkowy motywator czy dodatkowa sytuacja jest taka, w której po prostu uświadamiasz sobie jako menadżer, że twoje kompetencje są ograniczone i na przykład, żeby podnieść firmę z poziomu X do Y, już twoje kompetencje, umiejętności, predyspozycje, chęci nie wystarczają i potrzebny jest ktoś lepszy od ciebie w tym. Myślę, że to też bardzo ważne i dojrzałe spojrzenie na sytuację i warto to zrobić. No i jedna rzecz, o której na pewno trzeba pomyśleć, kiedy myślimy o dlaczego i planujemy ten proces, to też ile to potrwa, bo to nie jest coś, co się wydarzy z dnia na dzień. To nie jest coś, że nagle wyłączymy telefon i nie ma nas i zobaczmy, jak firma sobie radzi. To jest konkretny proces, który warto przeprowadzić skutecznie, żeby przeszedł on bez szkody dla zespołu, dla twojego następcy. No i żeby firma była wystabilizowana w okresie tej transformacji i minimalizować <laughs> ryzyko tego wydarzenia. No więc kiedy wiesz już dlaczego, masz świadomość, ile to może potrwać, co cię motywuje do tej zmiany, to niewątpliwie warto zastanowić się nad tym, kto to powinien być. No i dobra praktyka jest taka, żeby mieć sukcesora, pomysł na sukcesora wewnętrznego już dużo wcześniej, żeby móc się przygotować, żeby śledzić ludzi, których zatrudniasz i od razu myśleć o tym, kto z nich mógłby cię zastąpić w przyszłości. Więc jeżeli tego jeszcze nie robisz, to zastanów się, czy w twojej firmie jest ktoś, kto cię zastąpi w perspektywie roku, dwóch, trzech. Bo jeżeli nie będzie takiej osoby w firmie, to zdecydowanie wtedy pozostaje raczej gorsza ścieżka, czyli zatrudnianie kogoś z zewnątrz. Ona czasem jest konieczna, bo nikt w firmie nie zbuduje sobie pewnych kompetencji do tego, żeby wyprzedzić ciebie. To jest mało prawdopodobne. Natomiast jest szansa, żeby ktoś cię spokojnie mógł zastąpić, jeżeli chcesz iść dalej. Więc jeżeli chodzi o sukcesora, to przede wszystkim warto rozważyć takie dopasowanie osobowościowe. Myślę, że jeżeli znasz swój zespół, to wiesz, która z tych osób miałaby takie predyspozycje i też połącz tą informację z tą intencją, czyli z tym, dlaczego chcesz tę zmianę przeprowadzić. Następnie, jeżeli szukasz kogoś z zewnątrz, też warto skorzystać z jakichś testów psychometrycznych, jakichś mówię, bo jest ich wiele różnych i niektóre z nich nie służą rekrutacji, aczkolwiek mogą być, uważam, przydatne, żeby poznać kogoś, jak na przykład właśnie Gallup Clifton Strength, który często stosuję w pracy z zespołami czy w pracy indywidualnej z ludźmi, ale też inne testy jak test Hogana, czy test Extended DISC, który pokaże Ci typ osobowości, naturalne zachowania, styl komunikacyjny tej osoby, którą chcesz zatrudnić. No i teraz, kiedy tę osobę znajdziesz na zewnątrz lub wewnątrz, to warto wprowadzić taki okres przygotowawczy. Szczególnie jeżeli chcesz kogoś wziąć z zewnątrz, to bardzo ryzykowne jest branie kogoś od razu na to stanowisko docelowe. Rekomendowałbym raczej zatrudnić kogoś na stanowisko takie obok, poboczne, pomagające tobie, ale jeszcze nie będące od razu twoim zastępcą, żebyście sprawdzili się w praktyce, żeby ta osoba mogła poznać lepiej firmę, żeby przekonać się, czy będziesz czuć się bezpiecznie z tym transferem. Więc też warto to przewidzieć, warto wziąć kogoś z taką intencją pracy z tobą w charakterze menadżera operacyjnego, czy kogoś, kto ma konkretne zadania i bierze odpowiedzialność wewnątrz firmy, żeby też sprawdzić, jak zespół reaguje, jakie są interakcje, jak to wpływa na kulturę, żeby uniknąć takiego wskoku do lodowatej wody i potencjalnego skurczu. Czyli krótko mówiąc, pomyłki rekrutacyjnej, bo na tym poziomie ona może być rzeczywiście bolesna, więc warto zdecydowanie robić to powoli. No i potem w kolejnym kroku, potem jak już wyobraźmy sobie, że wiesz, kto to jest, no to czas zacząć tę osobę odpowiednio przygotowywać. Jak zatem przekazać wiedzę? Wydaje się, że taką metodą dobrą przekazywania wiedzy jest oddawanie krok po kroku różnych zadań i bardzo jasne tłumaczenie, w jaki sposób ty to zadanie do tej pory wykonywałeś, wykonywałaś i dlaczego. Czyli nie tylko sposób wykonywania tego zadania, ale przede wszystkim istotne jest, żeby móc w miarę możliwości przetransferować twój sposób myślenia, który przynajmniej do tego momentu sprawdzał się bardzo dobrze w prowadzeniu tej firmy, żeby ta osoba, która będzie zajmowała twoje miejsce, mogła, nie musiała, ale mogła skorzystać z takich różnych smaczków i refleksji, które zbudowałeś czy zbudowałaś na przestrzeni czasu. To jest bardziej istotne, uważam, zrozumienie sposobu myślenia niż przekazanie konkretnej, twardej roli. Raczej w kontekście przekazywania roli istotne jest po prostu pokazanie KPI-ów dobrych i intencji i kierunku, w którym chcesz, żeby dana osoba zmierzała, czyli co dla ciebie, jeżeli jesteś właścicielem, jest ważne i czego oczekujesz od osoby, która będzie zarządzać twoją firmą. Natomiast pamiętaj o tym procesie dzielenia się wiedzą, to można go przeprowadzić w taki sposób, żeby nie tylko mówić, co robisz i dlaczego to robisz, ale też skupiać się na tym, żeby tę wiedzę, korzystając z tej sytuacji transferu, korzystając z sytuacji onboardingu, być może tych osób będzie kilka, którym tę władzę oddasz, żeby tę wiedzę jednak zapisywać, czyli żeby ona miała formę pisemną, bo ta logika działania może być przydatna także do wglądu i do czytania przez inne osoby w organizacji, może być fajnym narzędziem, taki dokument zawierający sposoby myślenia o rynku, o podejmowaniu decyzji, o intencji, który będzie też drogowskazem nawet dla nowych pracowników, którzy wejdą do organizacji. I oczywiście on będzie dokumentem żywym, który też będziecie stosować, gdy ty przesuniesz się na inne stanowisko. Więc załóżmy, że wiesz dlaczego, masz osobę, zacząłeś przekazywać wiedzę, no i dochodzi do takiego, myślę, newralgicznego punktu z mojego doświadczenia. Tym punktem jest decyzyjność, a mianowicie widzę zazwyczaj dwie skrajności. Jedna z tych skrajności to jest nieoddawanie władzy, czyli komunikuję, że oddaję, ale tak naprawdę cały czas wtykam nos we wszystko, czyli dalsza kontrola pod płaszczykiem wolności, czy wręcz przeciwnie, raczej pod płaszczykiem kontroli ukryta wolność. W sumie nieważne, <laughs> w każdym razie wiesz, o co mi chodzi. A zatem super kontrola. A druga strona tego medalu to znowu po prostu zostawienie kogoś samego sobie. Na zasadzie, och, uff, mam tego prezesa, no to teraz mogę wyjechać na narty, mogę zająć się moim wymarzonym nowym projektem, mogę skupić się na ekspansji na nowych rynkach, bo już nasz rynek lokalny jest zagospodarowany. I tu myślę, że dobrą metaforą, która działa, jest latawiec. Wyobraź sobie latawiec. Jak ten latawiec się wypuszcza? No, ani nie wypuszczasz tego latawca w ten sposób, że cały czas trzymasz tę linkę bardzo krótko, tak że on nie jest w stanie odbić się od ziemi i nie jest w stanie unieść się w niebo, ale też nie jest tak, że od razu wypuszczasz ten latawiec i po prostu on jest w stanie odlecieć gdzieś w kosmos. I tak samo jest z przekazywaniem tej decyzyjności. Zatem warto robić to poprzez takie nawyki jak po pierwsze, z jednej strony, jeżeli chodzi o uwalnianie decyzyjności, to przejście na określenie konkretnych celów i zmianę twoich nawyków, na przykład wyłączenie się z korespondencji, czy wyłączenie się z konkretnych kanałów na Slacku, czy w kolejnych krokach powstrzymywanie się od nawyku mówienia, jak zrobić, a raczej dostarczanie informacji i zadawanie pytania. No a w drugą stronę, jeżeli chodzi o puszczenie kogoś luźno, to tutaj myślę, że najlepsze remedium to jednak ustalenie z góry stałych punktów kontaktu, rytuału komunikacyjnego, który pozwoli na to, żeby ten nowy człowiek, ten następca mógł czuć się bezpiecznie, bo z tą decyzyjnością nie chodzi tak naprawdę o cele firmy w dłuższej perspektywie tak, ale w krótkiej chodzi o komfort nowego lidera, nowej osoby, której przekazujesz władzę, bo jeżeli kontrolujesz ją, to ona się nie może sprawdzić, będzie sfrustrowana, nie będzie czuła, że naprawdę ma odpowiedzialność. Jeżeli jest osobą samodzielną i odpowiedzialną, to po prostu się podda i można ją w cudzysłowie zepsuć. Jeżeli będzie sytuacja odwrotna i wypuścisz ją jak ten latawiec i nie będziesz w ogóle w kontakcie, no to ktoś może czuć się zagubiony. Na początku może nie wiedzieć, jakie decyzje podejmować, czy one na pewno będą dobre. Może będzie potrzebować czasem pewnej wiedzy po prostu, informacji od ciebie, które nie były przekazane. Więc rytm kontaktu i ramy, czyli zasady przekazania, myślę, że kluczowa kwestia, żeby móc pójść dalej i oddać tę władzę. No i w ostatnim kroku, kiedy już jest decyzja, kiedy już pracowaliście ze sobą trochę, kiedy jest ta osoba w organizacji, kiedy poznała organizację, przekazaliście wiedzę w jakimś stopniu, czy zbudowaliście system wiedzy, system komunikacji bieżącej, są KPI-e, to jest dobry moment, żeby to zakomunikować do zespołu. To zawsze wywołuje dużo emocji, więc niezwykle istotne jest, żeby po pierwsze zacząć od intencji, powiedzieć, jaki jest cel, że zależnie jaki jest ten cel, ale na przykład, że chcesz ty skupić się na realizowaniu innych celów i potrzebny jest ktoś, kto będzie to robił twoją dotychczasową pracę lepiej niż dotychczas, czyli że jest to jakaś konsekwencja ekspansji. Dodatkowo możesz też powiedzieć, że uważasz, że są pewne ograniczenia, które masz i potrzebujesz kogoś, kto będzie w tym lepszy.
Intencją będzie też powiedzenie, chcemy budować lepsze miejsce pracy, tworzyć szansę rozwoju dla was i ja nie chcę już was dłużej blokować w tej organizacji. Chcę, żeby każdy miał szansę się rozwijać i to jest przykład tego rozwoju. Krótko mówiąc, pokazanie intencji i odpowiedzenie na pytania, zrobiłbym to osobiście, a następnie dopiero podsumowanie wysłał mailem i danie przestrzeni na wszelkie pytania jest w stanie bardzo dobrze rozładować napięcie w zespole i tym samym dać ludziom poczucie odrobinę większego bezpieczeństwa, no bo to, co się dzieje, kiedy słyszą komunikat, że ich szef nie będzie ich szefem, a kto inny będzie ich szefem, sprawia naturalne poczucie braku stabilności, usuwa się grunt pod nogami, są jakieś knucia, pytanie intencje, pytanie dlaczego ktoś został wybrany, co będzie dalej, czy to jest bezpieczne, czy firma się kończy, czy jesteśmy na równi pochyłej, więc warto naprawdę zadbać o ten moment, przekazać to ludziom, a następnie to, co już wcześniej wspomniałem, efektywnie się wyłączyć, czyli jeżeli jakieś osoby do ciebie raportowały i mają nawyk przychodzenia do ciebie, no to w kolejnym kroku, jako konsekwencja tej komunikacji do zespołu, bardzo ważne jest i to jest twoja odpowiedzialność, którą masz wobec swojego sukcesora, wobec osoby, którą zatrudniasz na swoje miejsce, to jest konsekwencja w tym, żeby nie odpowiadać na pytania, żeby kierować do tej osoby, żeby być w jakimś stopniu z ludźmi w kontakcie, żeby nie zerwać może relacji z dnia na dzień i nie wyłączyć telefonu, ale z konsekwencją maniaka mówić, tym tematem już się nie zajmuję, tak jak mówiłem, zajmuje się nim nowa osoba X. I wyłączenie się z różnych Slacków, innych tego typu narzędzi, myślę, że może świetnie pomóc, bo też problemem będzie to, że ciebie będzie korcić, żeby zobaczyć, co jest w projektach. Jak wiesz, co jest w projektach, jak wiesz, co się dzieje w firmie, jesteś zafascynowany, no to siłą rzeczy twój autorytet będzie się automatycznie odpalał, stare nawyki się mogą odpalać i możesz zaczynać komentować tematy, gdzie twój wkład jest zupełnie do niczego niepotrzebny. W ogóle nie ma sensu, żeby dorzucać 3 grosze, bo im dłużej dorzucasz 3 grosze, tym dłużej zespół nie jest samodzielny i ma komfort oddawania tobie ostatniego słowa, tobie decyzyjności. Trzeba po prostu ten zespół pozostawić w samotności, tylko być z nim w kontakcie. I last but not least, kiedy już skutecznie wybrałeś, zonboardowałeś, przekazałeś wiedzę, zakomunikowałeś do zespołu, to wtedy nagle pojawia się pytanie, czy pamiętasz, co na początku było motywatorem tego, żeby tę zmianę przeprowadzić i czy już zacząłeś zajmować się tą nową rzeczą.
Jednym z największych wyzwań ludzi, którzy osiągają duże cele, na przykład sportowców, którzy osiągają wymarzony start, startują na olimpiadzie, zdobywają złoto i wtedy może nastąpić naprawdę wielka dziura emocjonalna, bo jeżeli nie wytyczyli sobie od razu kolejnego celu, to ich napompowane adrenaliną, rytmem, zwyczajami i intencjami ciało <laughs> i dusza nagle stoją wobec pustki. W związku z tym to, co musisz zrobić w tym pierwszym kroku, o czym mówiłem, zrozumieć dlaczego i co dalej będziesz robić, to teraz musisz to naprawdę zacząć robić. Najlepiej, żebyś zaczął się, czy zaczęła się angażować w nową inicjatywę, zanim jeszcze do końca oddałeś władzę. Tak, żeby to było płynne przejście, żeby nie było zastanawiania się, kurczę, przyjdę, poszwendam się po firmie, może się czemuś przyjrzę, bo w zasadzie nie odpaliłem tego mojego nowego projektu, nie odpaliłem tego nowego rynku, nie zająłem się tym, co miałem się zająć, nie zaplanowałem urlopu, cokolwiek to ma być. Krótko mówiąc, brak zajęcia zabija, więc w procesie sukcesji, poza zabezpieczeniem tego, że masz dobrego sukcesora, który jest przygotowany i komunikujesz to do zespołu, że on też to przyjmuje pozytywnie, jest ważne, żeby zadbać o siebie. Na początku mieć intencję i w procesie zacząć ją realizować w postaci działań, aby w momencie, kiedy odpinasz ten latawiec, czy wypuszczasz ten latawiec, żeby móc wiedzieć, że samodzielnie masz się czym zająć. No i tak, to jest tyle w tym odcinku na temat tego, jak oddać władzę w firmie. Mam nadzieję, że te kilka kroków po kolei powtórzę jeszcze w ramach podsumowania. Czyli po pierwsze, dlaczego chcesz to zrobić? Po drugie, kto to ma być? Po trzecie, skupić się na transferze wiedzy. Po czwarte, decyzyjność, czyli luzowanie tego latawca i zarządzanie skrajnością między wypuszczeniem latawca a trzymaniem go za krótko. Następnie komunikacja do zespołu i ostatni punkt, co z tobą, czyli 1, 2, 3, 4, 5, 6 kroków przed tobą. Życzę Ci wspaniałych sukcesów w tej dziedzinie. Jeżeli mogę jakoś pomóc, to zapraszam. Oczywiście uczestniczę często w takich procesach, także zachęcam do kontaktu. Jeżeli tematyka podcastu jest dla Ciebie ciekawa, to już teraz kliknij subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a są to nie tylko moje doświadczenia i rekomendacje, ale co może nawet ciekawsze, rozmowy z niesamowitymi przedsiębiorcami, którzy zbudowali biznes od zera i od nich można się też dużo nauczyć. Dlatego jeżeli to Twój pierwszy odcinek podcastu, to kliknij subskrybuj. A jeżeli chcesz być na bieżąco, mieć dostęp do wiedzy dodatkowej, i różne ciekawostki dostawać na skrzynkę, uczestniczyć w spotkaniach klubu, zapraszam Cię na gregalbrecht.io/klub. To jest zupełnie bezpłatne, więc po prostu zostaw maila i zobacz, co się stanie na gregalbrecht.io/klub. A tymczasem dziękuję Ci bardzo za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego w Twoim procesie. Zostańmy w kontakcie i do usłyszenia w kolejnym odcinku już za tydzień.